Pomyślmy o tych sektorach, które od zawsze obiecywały jakąś rewolucję. Wiecie, te futurystyczne slajdy z konferencji pełne ambitnych, inspirujących wizji, które, cóż, wiecznie pozostawały tylko wizjami. Przez lata biotechnologia i medtech były właśnie takimi dziedzinami. Ale co, jeśli ta obietnica w końcu tak naprawdę zaczyna się spełniać?
No bo spójrzmy prawdzie w oczy. Po naprawdę trudnym okresie na rynku, kiedy indeks S&P Biotech zanurkował o ponad 60% od szczytu z 2021 roku, łatwo było pomyśleć, że to już koniec marzeń. Ale w cieniu tych wszystkich rynkowych zawirowań, gdzieś pod powierzchnią, zaczęła się cicha rewolucja. I ona właśnie teraz nabiera niesamowitego rozpędu.
A więc, co jest inaczej? W skrócie, technologia wreszcie dogoniła ambicje. To jest coś na kształt idealnej burzy innowacji. Mamy tu potęgę gigantycznych zbiorów danych, mamy precyzję sztucznej inteligencji i, co ważne, niesamowitą wydajność automatyzacji. Te trzy siły połączyły się, żeby przekształcić to, co było science fiction, w rzeczywistość, która dzieje się tu i teraz.
No dobrze. Żeby zobaczyć, jak ta rewolucja wygląda w praktyce, przyjrzymy się czterem firmom, które stoją na jej czele. To nie będą jakieś odległe obietnice cudów. Nie. To są konkretne przykłady tego, jak przełamuje się bariery, które jeszcze dekadę temu wydawały się absolutnie nie do pokonania.
Zaczynamy od Recursion. Wyobraźmy sobie laboratorium, które, no cóż, bardziej przypomina zautomatyzowaną fabrykę Tesli niż zakurzone biurka naukowców. Ich pomysł jest w gruncie rzeczy prosty, ale absolutnie genialny. Jeśli przeprowadzisz miliony, ale to miliony eksperymentów z robotyczną precyzją, to biologia przestaje być zagadką. Staje się problemem, który można rozwiązać za pomocą danych.
Bo misją Recursion jest zmierzenie się z brutalną prawdą. W branży farmaceutycznej aż 90% leków po prostu ponosi porażkę. To niewyobrażalne marnotrawstwo czasu i pieniędzy. Zamiast więc kontynuować tę kosztowną grę w zgadywanie, oni postanowili przeprojektować cały proces od zera. Chcą zamienić go w precyzyjną, zindustrializowaną maszynę do odkrywania leków. A wiecie, co jest w tym wszystkim kluczowe? Ich system operacyjny. To działa tak. Roboty non-stop przeprowadzają eksperymenty. Algorytmy sztucznej inteligencji analizują wyniki. I co najważniejsze, system uczy się na własnych błędach. Każdy wynik, nieważne czy dobry, czy zły, wraca do modelu. To sprawia, że z każdym kolejnym cyklem staje się on po prostu mądrzejszy. To taka samodoskonalająca się pętla zwrotna, ale na masową skalę.
Ta liczba świetnie pokazuje skalę ich działania. W ciągu ostatniej dekady Recursion zebrało 65 petabajtów unikalnych danych biologicznych i chemicznych. Żeby to sobie wyobrazić, to tak jakbyśmy mieli cyfrową bibliotekę, która zawiera miliony lat ewolucji, gotową do natychmiastowej analizy przez AI. To daje im po prostu gigantyczną przewagę.
Dobrze, jeśli Recursion rewolucjonizuje sam sposób, w jaki szukamy leków, to nasza kolejna firma, Monterosa, idzie o krok dalej. Podejmuje się wyzwania, które przez dekady uważano za niemożliwe. Chodzi o celowanie w białka, które do tej pory były kompletnie nietykalne dla medycyny.
A skala tego problemu jest naprawdę ogromna. Szacuje się, że jakieś 75% białek, które powodują choroby w ludzkim ciele, jest poza zasięgiem tradycyjnych leków. To trochę tak, jakbyśmy próbowali otworzyć zamek, który nie ma dziurki od klucza. Te białka po prostu nie mają miejsca, do którego standardowy lek mógłby się przyczepić. I tu wchodzi Monterosa ze swoim genialnym w prostocie rozwiązaniem. Zamiast próbować na siłę blokować to szkodliwe białko, ich tak zwane kleje molekularne działają jak tajni agenci. Przyczepiają do niechcianego białka etykietkę z napisem do usunięcia, a naturalny system sprzątający naszej komórki, cóż, zajmuje się resztą. To otwiera absolutnie nowe możliwości leczenia.
I żeby nie było, że to tylko teoria, kiedy gigant farmaceutyczny pokroju Novartis inwestuje miliardy dolarów w partnerstwo, to nie jest to tylko przyjazny uścisk dłoni. To jest potężny sygnał dla całego rynku, który mówi: słuchajcie, ta technologia to nie jest jakaś mrzonka, to jest przyszłość, w którą warto inwestować ogromne pieniądze.
Dobrze, od przełomowych startupów przechodzimy teraz do prawdziwego giganta. Intuitive Surgical to w tym gronie weteran. To firma, która już raz zrewolucjonizowała chirurgię za pomocą swojego robota Da Vinci, a teraz uczy się nowej, niezwykle potężnej sztuczki – wykorzystania danych i sztucznej inteligencji.
Żebyśmy mieli świadomość skali. Pod koniec 2024 roku na świecie działało już prawie 10 tysięcy systemów Da Vinci. To jest dosłownie armia precyzyjnych robotów, która każdego jednego dnia zmienia oblicze medycyny.
A tylko w 2024 roku wykonano przy ich użyciu niemal 3 miliony zabiegów. To najlepiej pokazuje, że roboty chirurgiczne to już nie jest jakaś ciekawostka z przyszłości, to jest globalny standard opieki medycznej.
Ale prawdziwa kolejna rewolucja dzieje się właśnie teraz. Intuitive Surgical przekształca się ze sprzedawcy super zaawansowanego sprzętu w platformę danych. Każda operacja to teraz gigantyczny strumień informacji, który sztuczna inteligencja analizuje, żeby dać chirurgowi informację zwrotną. Robot Da Vinci staje się więc takim osobistym trenerem, który pomaga każdemu chirurgowi osiągnąć poziom mistrzowski. A to oznacza jedno – lepsze wyniki dla pacjentów na całym świecie.
Nasza ostatnia firma Tempus AI ma ambicje, by połączyć wszystkie te klocki w jedną spójną całość, budując coś, co śmiało można nazwać systemem operacyjnym dla zdrowia. Ich cel? Przekształcić medycynę, a zwłaszcza onkologię, ze sztuki opartej na intuicji w precyzyjną, opartą na danych inżynierię.
W praktyce Tempus tworzy kompletną, wielowymiarową mapę każdego pacjenta. Łączą w jedno dane genetyczne, wyniki badań, całą historię choroby, dosłownie wszystko, co może pomóc zrozumieć, co tak naprawdę dzieje się w organizmie. To tak, jakbyśmy przeszli od starej papierowej mapy do nawigacji GPS działającej w czasie rzeczywistym.
A mając tak szczegółową mapę, lekarz może w końcu odejść od tego archaicznego leczenia na miarę wszystkich. System AI analizuje wszystkie dane i podpowiada, która terapia zadziałała najlepiej u tysięcy innych pacjentów o bardzo podobnym profilu. To jest właśnie medycyna spersonalizowana na skalę, o jakiej do niedawna mogliśmy tylko marzyć.
Ale wiecie, gdzie tkwi prawdziwa siła Tempus? W ich sieci. Współpracują z setkami szpitali, z największymi firmami farmaceutycznymi. To tworzy potężny efekt kuli śnieżnej. Im więcej pacjentów jest w systemie, tym mądrzejszy staje się system, a im mądrzejszy system, tym więcej partnerów chce do niego dołączyć. Proste i genialne.
No dobrze, wszystko to brzmi niezwykle obiecująco. Biologia faktycznie staje się dziedziną inżynierii. Ale zanim ogłosimy zwycięstwo i otworzymy szampana, musimy na chwilę zejść na ziemię i spojrzeć na drugą stronę medalu, na brutalną rzeczywistość finansową tej branży.
Weźmy na przykład finanse Recursion. Setki milionów dolarów straty. To nie jest błąd w obliczeniach, taki jest po prostu koszt innowacji w tej branży. To jest świat, w którym firmy dosłownie palą gotówkę, setki milionów dolarów w nadziei na to jedno, jedyne, przełomowe odkrycie, które zmieni absolutnie wszystko.
I to jest właśnie sedno tej gry. W biotechnologii porażka to nie jest wypadek przy pracy, to jest codzienność. Wiele z tych firm, o których mówimy, po prostu zniknie. Ale wystarczy jeden sukces, jeden lek, który zadziała, żeby odmienić życie milionów ludzi i na zawsze zapisać się w historii. To jest zakład o wszystko albo nic.
I właśnie teraz, na naszych oczach, budują się fundamenty przyszłej medycyny. A pytanie, które pozostaje otwarte i z którym warto zostać, brzmi, jak głęboko ta rewolucja zmieni nie tylko sposób, w jaki się leczymy, ale tak naprawdę całe nasze życie.